Fajna kamerka, co? Zobaczcie, jakiego ma, jaką ma dżownicę. I o.
Wymiana na lampę LEDową, żeby bezpiecznie jeździć.
Ohoho, proszę Państwa, nie ma tu tamto.
Świecą takie dzienne.
Tak, wow. Uhuhu. Fiu, fiu, fiu. No tak wyglądają. Tak świecą. No dobra, czekam na Kubę. Będzie chłopina wymieniał reflektory. W golfie, czy w czym tam. No naszykowałem mu trochę kluczy. Jakichś tam torksów, nie torksów, kobyłki. Może będzie chciał wjechać. Dobra, chyba jedzie. Jakieś tam światła widać. A nie, to żona zajechała. Dobra, jedzie. Chyba teraz to już w końcu on. Nie, no dają te reflektory. Co on gada? Po co on to wymienia? Nie widać pewnie na kamerze, ale dają nieźle czadu. Są reflektory. Widać, widać. Widać, widać. Ty, co, co, co ty chcesz?
No zamkniemy sobie tą bramę.
Siema. Co ty chcesz od tych reflektorów?
No zaraz zobaczymy, zaraz ci pokażę. Wymiana na lampę LEDową, żeby bezpiecznie jeździć i lepiej widzieć. Na legalną lampę homologowaną LEDową.
Okej. No dobra, czyli to będzie tuning. Reflektory są dobre.
Eee, czy Robert, tak, nagrywaj.
No, jaki plan?
Ja też muszę, Robert, swoją kamerę wyciągnąć i też zrobię dwa kadry, ponieważ uważam, że nagramy dzisiaj dosyć ciekawy odcinek, ponieważ pokażemy Wam, jak zrobić prawidłową konwersję lamp na lampy LEDowe. Tak? Co oznacza, że, uwaga, mały spoiler, nie zakładamy, ponieważ jest to nielegalne i niebezpieczne, LEDowych żarówek do lamp homologowanych na H siedem, zwykłych halogenowych, tylko wymieniamy całe lampy, co jest rozwiązaniem droższym i być może nie wszystkim się to podoba, ale przynajmniej
Dobra, dobra, panie. Koniec pierdzielenia. Ile, ile zapłaciłeś za te lampy?
jesteśmy, przynajmniej robimy to bezpiecznie. Ale lampy kosztowały mnie chyba tysiąc osiemset złotych, coś takiego.
Okej.
Są homologowane, normalnie mają znaczek homologacyjny, także i są do Golfa siedem po liftingu.
No. I są do Golfa, który to... Golfa siedem. Dobra, to jedziemy z koksem, co? Co, przed demontażem lamp trzeba sprawdzić poziom, jak one świecą, żeby później nie mieć kłopotki.
Przedtem
O.
może.
Fajna kamerka, co? Zobaczcie, jakiego ma, jaką ma dżownicę. I ją, i ją, i ją będzie wygryzała dziury w jabłku. No dobra, koniec głupot.
A ja z kolei mam pożyczoną w ogóle od koleżanki kamerę e, e, osiem K e, trzysta sześćdziesiąt stopni.
osiem K trzysta sześćdziesiąt stopni, panie, kurde.
Tak.
Czekaj, bo ja bez światła nagrywam, bez kitu. Przecież to bez sensu. Dobra, trzeba by jakieś zrobić tutaj, proszę Państwa. Ta kamera to jest niepotrzebna.
I tam z nią. Musimy ustawić światła, znaczy sprawdzić poziom. Dobra, jakby co to, żeśmy tutaj takie zamknęliśmy drzwi i odznaczyliśmy poziom lamp, bo później, żeby nie było kłopotu, bo żeby nie oślepiał, będzie wracał w nocy. Co za co?
Dokładnie. Zacznijmy, Robert, od takiej rzeczy, że potrzebuję płaski śrubokręt.
Że? No.
To ja sobie wyjmę wtyczkę, wyjmę reflektor, podłączymy i zobaczymy w ogóle, czy te reflektory działają. Bo tego jeszcze nie sprawdzałem.
No, no tak, zanim się wymieni, to lepiej to sprawdzić.
Tylko potrzebuję wtyczkę.
Dobra. Wtyczkę elektryczkę.
Znaczy nie wtyczkę, tylko śrubokręt.
Proszę, proszę ja ciebie bardzo.
Płaski.
Wybieraj, który potrzebujesz.
Może coś takiego? Poczekaj.
Może coś takiego.
A masz może jakieś takie światełko? A może ja może mam. To znaczy, tu mam włączyć?
No właśnie, przed nim stoisz. Nie, nie, nie. Chwyć ręką to, co wystaje.
To?
No. No.
A, to jest na magnes.
Dokładnie.
Yy, czy to zrobi tak? Dobra, bajka. No i co my tu zrobimy?
Zaraz oblukamy. Sam sobie pozwolę. Pozwolę sobie sam je otworzyć. Ohoho, proszę Państwa. Nie ma tu tamto. Będą jaja. No ładnie, co? Zobaczymy. Zobaczymy, jak będą zamontowane. Kuba tam walczy z wtyczkami. Dobra, wyjąłem lampę. Pozwoliłem sobie ją wyjąć. Na razie ma folię. Tak to wygląda, nie? Coś takiego.
Tam jest krótka wtyczka.
A to jest długa wtyczka.
Krótka wtyczka. Ja nie chcę za bardzo tego wciskać, bo potem...
O panie.
O, widzisz, pan, co ty zrobiłeś? Jeśli na przykład udało...
Podwójne lampy. Niezłe jaja. Nie, musimy sprawdzić, czy działają, no nie?
Ciekawe...
Bo to są takie z Chin, z AliExpressu.
Tak.
Czekał Kuba trzy miesiące na to.
Około dwóch lat. Dobra, może jednak y, podejmijmy próbę.
Około dwóch lat. Nawet dłużej.
Y, pewnie dwa i pół.
Dobra, zobaczymy. Świeci, nie świeci? No.
Y,
No. Nie świeci czy świeci?
y, musi się po prostu...
Ajajajajaj. No i się włączyła sprężara, Kuba. Łopanie, co to jest?
To są jakieś bajerki.
Dobra, wyłączyłem sprężarkę, żeby nie hałasowało.
Tak, jak wyłączyłem przekaźnik, to teraz się świecą mocne,
<clears throat> Świecą mocne. Długie znaczy.
długie, fajnimy, a teraz świecą lowimy.
High beamy. <clears throat> No. Łopanie. <clears throat>
No już mi wywaliło błąd. No ale świecą, pasują.
Krótkie.
Kierunkowskaz mamy.
Wow! Panie, kurde. Ja cię kręcę.
No, no to tak świecą te Volkswagenowe, no.
Jest hit. Ło panie, co to jest? Dwa kierunki z przodu. Nawet pomyśleli, żeby zrobić dwa.
Wygląda na to, działa.
Jak jeden się przepali, to drugi się y, będzie świecił.
Tak. Gniejemy.
Dobra, ty, ale ja tak gadam, że to chińskie lampy, ale tak a propos, to one mają homologację tutaj. E dziewięć, widzicie?
Jest homologacja europejska.
Jest homologacja, normalnie można je używać w Europie. To nie, nie ma to tamto, że, e, że nie, ja sobie jaja po prostu robiłem. Dobra, najpierw to trzeba rozkręcić. Te wichajstry tam pod spodem.
Robert, że my tu w ogóle to możemy, możesz podnosić go i, i możemy stawiać go na ten, bo od dołu to ten zderzak, bo chodzi o to, że ten zderzak trzyma tą lampę, więc ten zderzak trzeba odsunąć, a żeby zsunąć ten zderzak, trzeba go od dołu odkręcić. Co, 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 jakby, co ta mina, jak, co mi ta mina tutaj ma powiedzieć? Nie rozumiem.
Nic, no, trybiłem. Próbowałem, z, żeby doszło do mnie to, co powiedziałeś przed chwilą. Dobra, podnosimy dziada, tak?
Tak. Tu są y, ze trzy śruby, od dołu jest ileś śrub, po drugiej stronie trzy śruby, te śruby zsuwamy trochę ten zderzak, wtedy y, oczywiście musimy po drodze jeszcze wykręcić lampę.
Dobra. Na początek to zdjęliśmy grilla i, i tyle. I co on tam ma? Chłodnicę, ale jaja. No to co teraz? Jaki plan?
Plan teraz jest taki, że podnosimy go i odkręcamy mu tył i tak dalej.
No to dawaj.
No to dobra, po, to, to robimy.
Bo ja nie wiem, gdzie tam nie chcę ci popsuć samochodu.
Ale co, no tam są, wiesz,
No psik. Sorki, nie chciałem.
nie ma problemu.
Podniósł, podniósł na pusto. Takie jaja. Dobra, to ja trochę go obniżę. Dobra, jedna strona podniesiona, sprężara się włączyła, tu trochę głośno. No tutaj są śrubki takie, wiecie, trzy albo cztery w nadkolu i od spodu ze dwie to będzie łatwiejszy dostęp. Dobra, zaraz wam pokażę. Tutaj jest, gdzie tu jest? Jedna, druga, trzecia i pod spodem są pewnie ze dwie, ale to już nie.
Dobra, gdzie jest to?
I z każdej strony tak.
To się zmieści, myślisz?
Z każdej strony tak samo. Dobra, podnosimy go z drugiej strony, żeby zderzak poluzować. Z drugiej strony. Ty panie, bo on wyskoczy, kurde, w kosmos zaraz.
Tylko że tutaj...
Weź, co, co ty robisz?
Podamy.
Człowieku.
Nie, to jest grubsze.
Nie, dobrze, dobrze, bo będzie się łatwiej miało kręcić. Tylko trzeba tą drugą stroną ślisko i będzie git.
Robert mnie straszy, że...
Nie wiem, po co ja to nagrywałem, ale, ale nagrywałem. No i tak. Proszę pana, wisi tam ci jakiś wichajster? Czego to wisi? Ja, co za dzyngir, ja pierdzielę, co, co oni ci tu zostawili ci?
Co mi to wisi?
Skubańce.
Gdzie mi to wisiało?
Co za mechaniki.
Skąd to wisi? Gdzie to wisiało? Skąd ty to wziąłeś?
To jest, proszę pana, wieszak na garnitur. Dla każdego Volkswagena Golfa wyposażenie dodatkowe.
Ty, ale bo mi ostatnio, zobacz, hamulce mam nowe. I gość mi to zostawił?
Tak?
Ja, ja z tym jeździłem, a coś mi tak tłukło czasem.
Mm.
Tak mówię, co mi taki metalowy dźwięk?
A? <laughs> No to masz jakby rozwiązanie.
A gdzie to wisiało, powiedz mi?
Tam, tam to jest specjalnie wieszak na garnitur, żeby...
Ale gdzie, gdzie było, pokaż.
No na sprężynie.
Na sprężynie to mi wisiało?
Tak.
Żartujesz.
Nie. To jest po to, żeby się, wiesz po co to jest, to golf, to nie jest takie to tamto, to, to się pierze garnitur, jak jedziesz do pracy na przykład, to pranie garnitur.
Nie, przestań pan pierdolić. No dobra, ja jeździłem.
No nie wiem, kurde, co ty masz z tym? Kto ci to, komu ty to dajesz? Weź do mnie zacznij przyprowadzać, to ci takich niespodzianek nie będę zostawiał, człowieniu. Patrzcie, co Kuba ma. Kuba sam sobie swoje klucze przywiózł, Kubaniec. A mówi.
A, mówię, wziąłem na wszelki wypadek, bo tam mam,
No tak, bo jak ja bym nie miał prze- przypadek, to żebyś miał czym kręcić.
mam powiedzmy względnie kompletny zestaw.
Dobra, śrubki leżą. Powiem wam z doświadczenia, że jakbyście tutaj, znaczy tutaj, jakbyście sobie w ogóle w pojemniczek wkładali, to nie kładźcie go pod nogami, bo wystarczy nieuważne kopnięcie i, i śrubki wszystkie można zbierać po podłodze w różnych miejscach. Także tak, gdzieś kładźcie to zawsze pod ścianą. Tak, taki tip. Timelapsa nagrałem przez przypadek w cztery K.
Dobra, nic się nie dzieje. Najpierw, ponieważ, poczekaj, tu już jest wszystko odkręcone.
W każdym razie mówiłem, to będzie interesujące. Popatrzcie na to. Teraz Kuba będzie odkręcał zderzak.
Tak, ale poczekaj, bo może tu jest jeszcze...
Znaczy w sensie już go odkręcił, tylko próbuje wyjąć.
A, bo poczekaj, jak tu go jeszcze trzyma.
Myślisz, że na prostych kołach będzie coś go blokuje?
Nie, bo chcę odkręcić z drugiej strony ten, nie?
Aha. No dobra.
No to teraz zderzak jest...
A tutaj macie jakby co to tak. Jedna śrubka, druga śrubka to jest do regulacji. Eee, no i sprawdźmy jeszcze, gdzieś tutaj są jakieś.
Dobra, spróbujmy.
Nie no, jedna, druga i tutaj z tyłu jest trzecia. No dobra. Trzy śrubki. Te lampki trzymają. A i tu jest czwarta. Od boku. Tylko trzeba, trzeba do tej to trzeba zderzak zdjąć. Niestety.
Więc dlatego go ściągamy.
Tu jeszcze był, pamiętam, temat. No pomimo tego, że tak odsunąłem mocno, to i tak jest za mało, bo tu trzyma. Dlatego jego trzeba...
Tutaj widzicie, wyskakuje z klipów. Tu jest ta jedna śrubeczka, która trzyma. Wyskakuje z klipów, z drugiej strony tak samo. I z tych, i z tych później musi wyskoczyć i tyle. Dobra, zderzak, o, zderzak opadł, w sensie go, że opuściliśmy. Wygląda trochę teraz jak Ford Focus, co nie? I podobny. Nie powiedziałbyś?
Powiedział.
Ford Focus. Znaczy dobra, nie wygłupiamy się. Zderzak opadł. No i co? Teraz tutaj jest taka śruba. Oj, tutaj jest śrubeczka na trzydziestkę Torxa.
Tak.
I tam są trzy. Jedna tu na dole gdzieś. Druga tu. I trzecia gdzie? I trzecia gdzie?
Są ze trzy.
No trzy są. I trzecia gdzie?
Yy,
Jedna, druga. Druga z przodu. No, tam na dole.
zobaczmy, jest tak. To jest jedna
Jedna, druga.
i, dru- i tu jest trzecia z przodu pewnie. Tu jest, tu jest regulacja.
Tu jest, tu jest trzecia. Tu jest trzecia.
A, no to jedną już odkręciliśmy.
Dobra, lampy się odkręcają. W sensie, że jak nie odkręcicie zderzaka, to nie odkręcicie te, tej śrubki. No i nie zamontujecie i nie wymontujecie reflektorów, więc no jakby nie ma innej opcji, trzeba zderzak zdjąć.
A.
Dobra, patrzcie teraz, wtyczka odpięta, trzy śrubki odkręcone, lampa do przodu, nie ma lampy. No i jest zwykła lampa, ale już z samochodu wyjęta. I teraz trzeba wsadzić drugą operację, wszystkie w drugą stronę odwrotnie zrobić i tyle, nie? To bo ja znowu lampę wyłączyłem. Dobra, no tak trochę folijkę trzeba zdjąć.
Dobra.
No, lampa siedzi, trzeba ją przykręcić teraz. Trzy śrubki. Będą ledowe lampy.
W golfie, w golfie.
To jest nowa.
Brum, brum.
Co?
Achtung, Achtung.
Achtung, Achtung.
Tutaj jakby co, tutaj macie taką śrubkę tą ustalającą do pozycjonowania reflektora, czy świeci bardziej w lewo, czy bardziej w prawo, i tutaj gwintu nie ma. To jest takie samo gwintujące, trzeba przełożyć śrubkę ze starego reflektora. No i tyle chciałem powiedzieć, wyłączam kamerę. Dobra, lampy siedzą. Dwie piękne lampy, jeszcze folia jest na nich. No i co? Proszę Państwa, zderzak, montaż zderzaka teraz. Trzeba by go zamontować, bo co? Bo inaczej to będzie słabo. A i w razie czego to też tip następny, nie kładźcie klucza na silniku, jakbyście odpalali silnik, bo może spaść gdzieś i będziecie szukać, tak jak ja chyba szukałem za trzy miesiące, aż w końcu odkręciłem osłonę od spodu, bo coś tam potrzebowałem zrobić i go znalazłem.
Tak.
Dobra, proszę Państwa, zderzak siedzi. Kuba założył zderzak. No i co? Teraz trzeba dokręcić tam od spodu, założyć grilla. No i proszę Państwa, zapalamy lampy. Przed skręceniem całości jeszcze sprawdzimy. No świecą. Pozycje są, czy tam dzienne. W każdym razie test zrobiony. Zanim skręcimy, to dobrze jest e, sprawdzić, czy świecą, no bo wiecie, jakbym, żeby nie rozkręcać tego drugi raz później piętnaście razy. Awaryjne świecą. O, już nie są takie tu, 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 tu. Bez tej animacji są. No bo Kuba wyłączył z tego względu, że nie chciał tego mieć.
Tak, no bo one...
A długie? Długie świecą.
Jest?
Tak. Wszystko działa. Także można skręcać na gotowo. No i dobra, co proszę Państwa, prawie że złożone. Jeszcze ustawić te lampy trzeba. E, mamy tutaj kreski odrysowane. Widzicie? Będzie ustawianko, tylko jeszcze poprawiamy, bo się troszeczkę krzywo wpasowały tutaj. A nie chcemy odwalić popeliny oczywiście. Nie, Kuba?
Tak.
No dobra, folijek nie ściągnęliśmy jeszcze, ale widzicie, mamy kreski namalowane na ścianie. I ta linia musi się zgrywać z tą kreską. No i sobie regulujemy. Tutaj już się zgrywa. Dlatego właśnie też jest dosyć istotne, żeby, żeby proszę Państwa, co? Żeby na starych światłach to złapać, bo później trzeba jechać na regulację gdzieś tam do, do regulatorów. No i zresztą w nocy wracać, jak będą światła świecić w kosmos, no to trochę jest dla ludzi niefajnie, bo oślepiają one niestety inne osoby. No i co? I to w sumie chyba tyle. E, jeszcze folię zdejmiemy zaraz. Uroczyście, oczywiście. <laughs> No i co? Lampy ustawione. Trochę kijowo się je reguluje, ale, ale ustawione. Także tak to wygląda.
Niestety nie może być idealny.
Nigdy nie może być zbyt idealny.
Nigdy, ale generalnie golfik złożony i nawet nie, nic nie ułamaliśmy.
I nawet wszystkie śrubki wkręciliśmy.
Wszystkie śrubki wkręciliśmy.
Choć przez chwilę było zastanowienie, skąd są te śrubki.
Dokładnie. Ale trafiliśmy w te otwory z nimi. Także tak. No i dobra, co ściągasz, panie, te folie, czy, czy nie ściągasz ich w końcu?
Dobra, to dawaj tam, tylko może zapalmy.
Zapalmy.
A przynajmniej świecą takie dzienne.
Odpalmy. Tak, wow. Uhuhu. Fiu, fiu, fiu.
Fiu, fiu, fiu.
Wow. No ładnie. Nie pobrudziliśmy chociaż paluchami dzięki tym foliom.
No bo o to chodziło, nie?
No.
Trochę no.
No, oho. Pięknie. O. No i pięknie. Proszę Państwa, tak to wyglądają LEDowe lampy w żuku.
Tak wyglądają nowe lampy w żuku, dokładnie.
Co, odpali się chociaż, żeby tak zaświeciły ładnie?
Możemy, możemy... Czy wystarczy, że zrobię tak?
Uuu. No tak wyglądają. Tak świecą. Ustawione są pi razy oko od kresek. Znaczy staraliśmy się w miarę dokładnie, ale e, konwersja lamp zrobię.
No, no po prostu powiem Ci tak, że to jest jakby, to jest od razu, nawet jak patrzysz z tej perspektywy tutaj, to jest, bo on z tyłu też ma LEDowe, jakby miał LEDowe fabrycznie, nie?
No. No.
E, oryginalnie, no a tutaj te wyższe wersje miały LEDówki, a te niższe miały jakieś tam halogeny.
No.
To po prostu on z takimi, w ogóle auto z, z lampami LEDowymi to od razu uważam, że zupełnie inny, inny samochód.
Zupełnie inne.
Tak wygląda jakoś bardziej, wiesz, prestiżowo.
Dokładnie. Bardziej tak swojsko.
Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że e, powinien teraz lepiej świecić. Były brzydkie halogenowe lampy, są nowe, ładne, LEDowe, homologowane.
Są homologowane, proszę bardzo, znaczek E dziewięć, czyli proszę Państwa na Europę najbardziej. I takie muszą być. No innych się nie założy, bo wiecie, do, pierwsza kontrola policji, mandat. Na przeglądzie wam nie przejdzie, no te przejdą, nie?
No dobra, no i co? I super, i coś trzeba następnym razem, Robert, jeszcze nagrać.
Trzeba będzie.
Zobaczymy.
No. Dobra.
I to bajeczka, pozdrawiam.
Pozdrawiamy i, i na razie.
Elo, elo, pięć dwa zero.
No i dobra, tak to wygląda akurat fajnie, bo jest taka mgła. To powiem wam, że fajnie widać. Ładnie, nie?
Kurde. No i ładnie świecą. W miarę daleko. Jest odcięcie normalnie. Teraz długie. Teraz krótkie, długie, krótkie. W sensie, że to świeci. Akurat fajna mgła jest, to powiem wam, ładnie to widać, nie? No. Ładnie. Co, jak, jak widzisz tę przyszłość z przodu? Dobrze?
Nie no, jest bardzo dobrze. No teraz tylko muszę sobie, o, ustawię sobie na zero, to one dopiero teraz.
Dobrze ustawione? Generalnie, no co, co wam powiedzieć, tak to wygląda. Konwersja lamp ze zwykłych na LEDowe. No i tyle, no. Co, jeszcze raz. Na razie, cześć i czołem, pozdrawiamka.